Cześć, witajcie w S M S-ie, czyli nowym cyklu filmowym, w którym podsumowujemy najważniejsze mobilne newsy tygodnia i pokazujemy, co wartego uwagi trafiło do marketów z aplikacjami. Zaczynajmy. W lany poniedziałek fani turowych strategii i kosmitów zamiast wiadrem wody oberwali grubą rurą prosto w czaszkę. Wszystko za sprawą informacji zamieszczonej na oficjalnym twitterowym profilu gry X COM Enemy Unknown. Wydawca ujawnił bowiem, że ta wyśmienita strategia turowa o rozsmarowywaniu kosmitów po ścianach wreszcie pojawi się na urządzeniach z Androidem. I w czwartek faktycznie się pojawiła. Cena gry odstraszyła nawet naszą panią z dzisiaj, ale biorąc pod uwagę to, ile kosztuje na sprzętach z jabłuszkiem, o dramacie mowy nie ma. Poza tym to przecież X COM. Duże ilości naraz gier za małe ilości naraz hajsu mogą po raz kolejny wyrwać posiadacze Androida dzięki inicjatywie Humble Bundle, czyli popularnej wyprzedaży, na której za co łaska można kupić cały pakiet gier. Każdy, kto zapłaci choćby jednego centa, stanie się posiadaczem logicznego symulatora pakowania zakupów Bag It, oldschoolowej kosmicznej strzelanki R-Type dwa oraz napakowanego atrakcjami R P G Aralon Sword and Shadow. Jeszcze lepiej na zakupach wyjdą ci, którzy uiszczą kapkę ponad pięć dolców. Poza wszystkimi poprzednimi grami dostaną w łapki też przygodową platformówkę The Cave, logiczny The Room Two, planszowe Carcassonne, a także Paper Monsters, pierwszego R-Type i Enviro-Bear dwa tysiące dziesięć, czyli samochodówkę, której bohaterem jest naćpany niedźwiedź rozjeżdżający w lesie ryby. Werdykt może być tylko jeden. Na iPhony i iPady trafiła najnowsza odsłona znanej z pecetów i konsol serii Hitman. Co ciekawe, Hitman Go nie jest osadzoną w trójwymiarowym środowisku mieszanką gry akcji i skradanki, jak to drzewiej bywało, tylko logiczną planszówką o zbijaniu człekokształtnych pionków. Nie wiem, czym musieli nafaszerować się twórcy, ale poproszę tego całą torbę, bo mnie ich pomysł przekonuje. Fani drużynowych er pe gów, którym gdzieś pod ręką wala się sprzęcior z Androidem, mają od kilku dni nie lada powody do radości. W Google Play pojawił się kultowy Baldur's Gate i to w edycji rozszerzonej, zawierającej szereg poprawek graficznych, usprawnień interfejsu, a także nowych questów i bohaterów do wspólnego wojowania. Bilecik na tę rozkoszną przejażdżkę wehikułem czasu dostaniecie za dwadzieścia siedem złotych z groszami. Pamiętajcie tylko, że przed wyruszeniem w drogę należy zabrać ładowarkę bądź zadbać o stan baterii, gdyż inaczej dupa z grania. Jeśli macie ochotę wyskoczyć na miasto, trochę narozrabiać i poprzyklejać wszędzie gumy do żucia, to Gameloft ma dla was propozycję. Szeregi gier androidowych i iOS-owych tego studia zasiliła właśnie kolejna gra o przygodach Człowieka Pająka. The Amazing Spider-Man dwa bazuje na najnowszym filmie z pajęczakiem w roli głównej i podobnie jak poprzedniczka pozwala wyhasać się do upadłego w wirtualnym Nowym Jorku. Zabawa jest ciekawsza i ładniejsza niż w jedynce, ale też droższa w utrzymaniu. Szesnastak, którego wydacie na zakup gry, to po prostu bilet wstępu do świątyni rozpusty i mikropłatności. Także bujajcie się ostrożnie.
Hearthstone Heroes of Warcraft, czyli kolekcjonerska gra karciana w stylu Magica, którą przygotowali twórcy Diablo i StarCrafta, od kilku dni grzecznie tasuje się w iPadowej części App Store'a, a już niedługo trafi także na iPhony i Androidy. Koszty toczenia emocjonujących partyjek z komputerem i po sieci wynoszą okrągłe zero złotych, ale nikt nie zabroni wam inwestować w rozbudowę kolekcji karcianych J P G ów także bardziej konkretnych kwot. Gra jest naprawdę niezła i wciąga jak diabli, więc uważajcie na odleżyny i od czasu do czasu urozmaicajcie zabawę posiłkiem. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla was w tym tygodniu. Dajcie znać, jak wam się podobał ten odcinek i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych. Do zobaczenia.